No ładny Boluś. Andrzej zawsze można liczyć.
Jakieś smużaki na testy.
Ale pięknie.
Ale tylko za...
I tak sobie chodzę. Z moim hypem H5 w takim klimacie. Trzeba się przedostać przez te krzaczory. Co tu się dzieje? Jak ten Andrzej tu przelazł? A, tak. Dobra. Opa. Baja. Połaziliśmy sobie, porzucaliśmy i dupa. Ale tereny piękne. Ta trawa. Czas na nocne klenie. Zobaczcie, jakie fajne miejsce. Piękna wieś. Prawdziwa. A teraz będziemy kupowali miodek. Grzech nie skorzystać. Zobaczcie. Ule. Las. Mnóstwo lasów. Pięknych terenów. Dobra, zamykamy bramkę. I idziemy po miodek. Idziemy po miodek.
To nawet możesz odkręcić, niech on postoi odkręcony trochę.
No.
Ze względu na to, bo wiesz, jak od razu wykręcony jego zakręcisz, może skisnąć.
No, okej.
A tak jak stoi odkręcony, to ta woda wyparowuje.
I normalnie w temperaturze... Okej, a normalnie w temperaturze pokojowej, tak?
Tak jest, normalnie.
Okej, w porządku.
No.
Dobrze wiedzieć, bo to zanim się zje, to trochę minie, nie?
A no.
Mówisz, może skisnąć?
A jeden da... No.
Jak od razu, wiesz, wykręcony jest słoiki poprzelewane, nie? I zakręcić, to woda, wiem, jest. A tak jak odkręcony, to woda wyparowuje.
No, super. Gdzie ty rzucasz? Tam rzucasz. Tak z daleka. Czekaj, mogę sobie stanąć gdzie... Tak, żeby ci nie przeszkadzać. Co? No to zmiana planów. Okonie nie chciały współpracować. No to przygotowałem zestaw na Bolusia. I idziemy. Idziemy szukać boleni. Co? Co ty masz? Zobacz. <laughs> Poszedł. Dobra, no to co, działamy. Chodź.
Bo tam daleko nie ma cóż. Czemu ty w gumowiakach?
No dobra. Bo wygodniej mi w tych gumowiakach. Chodź. To okonki tutaj zbierały.
Mhm.
Tak widziałem właśnie. Widzisz, o pięknie. O, siedzi. Aj. Ale klapnął, co? <laughs> Delikatnie. O! Wyszedł mi. Ale nie wziął. Ale też okonek, wiesz?
Mhm.
Nie boleń.
No wieczór się odpaliły.
Mhm. Próbuj. Co, siedzi?
Mhm.
No widzisz. No ładnie bije. No ładnie, Poluś. Andrzej zawsze można liczyć. <laughs> Pan nie zabiera go do domu. Co mam? Nie. A nie masz, nie wziąłeś?
Już, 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 już. O, Jezus, ale chapnął. Czekaj, czekaj, czekaj. Ratuj, ratuj, ratuj chłopaka. Troszkę go sponiewierało. Szkoda, co? Tak na złość.
No to chodź dalej, podjedziemy. Chodź, tak przytrzymaj ręce. Ja też Chińczyka założyłem. Małe, szybko skoczymy jeszcze.
Czekaj, bo się kurwa...
Tylko za bardzo podwijasz do góry. Patrz.
Tak, widzę, co się dzieje.
Ty masz popuszczony hamulec, żeby wiesz, później nie strzelił ci.
Tak. Ja pierdzielę.
Trawa porosła, tu nie było trawy.
No.
Nie do poznania.
Kurwa, jaka trawa.
Tylko w ogóle trawy nie było.
No.
Okoń.
Idę. Okoń zbierał z powierzchni. Okoń z powierzchni zbierał.
Tak?
Tak.
To idę.
Chodź, rzuć teraz. Pod burtę.
Idzie?
Pod burtę tutaj.
Co?
Na wprost pod burtę rzuć. Przed chwileczką ładnie tak cmokał.
Tak, to zaraz tu ładnie ryby miałem.
No, bliżej.
Nie wiem, czy sandaczki nie miałem.
Ale on pracuje pięknie.
O Jezu.
Opa! Dobra. Jeszcze jeden rzut sobie tu pod burtę lecimy.
No. Patrz.
Co? Co to? O, zaczep.
To mój Sławek, mówi z Polski.
Zęby stracić.
Lupał jak ta lala. Za nim. Może teraz. No dawaj, kolego. Tam bliżej się lampy wychodziły ci dwa razy. Trzeba zmierzyć będzie chyba. Zobaczcie.
Michał, kolegi smużaki na testy. O.
Ale pięknie.
Ale tylko za agrofeczkę. Piękny klenik. Z 50 plus, później.
Mierzymy? To za chwileczkę przyniosę tą miarkę. Mam na wierzchu miarkę, wiesz?
Na razie zdjęcie sobie pyknę.
Dobra.
Dobra, Sławek, czekaj na razie. Weź.
Taki.
O, widzisz, warto było zajechać? Uważaj, bo tu czekaj, gdzieś tu kij.
Miarka. Nigdzie nie ruszam się. Dobra, mamy rybkę. Uwaga, pokaż.
52,5 cm, 53 można powiedzieć.
Piękny kluchon. No i super. Może jeszcze jeden wejdzie. Próbujemy. Gratuluję, Andrzejku. Super sprawa. Idziemy go wypuścić. Piąteczka. <laughs> Piąteczka, zdjęcie zaraz pokażemy. Zrobiliśmy. Rybka wraca do wody. Nie będziemy świecić pod wodą, ale
Chodź, tam pójdziemy, chodź, tam pójdziemy.
wypuścimy go.
Widzisz? To jest wytrwałość, Sławek.
Nagrodę.
Tak. Tam też możemy, jak masz chęć. Tam dobre miejsce na duże klenie też. Jak masz chęć tutaj.
To jak go wypuszczamy?
Możesz tak. Możemy więcej.
Wiele ci widzę.
O kurwa, zaraz.
Proszę.
O.
Dawaj go.
Masz?
Tak, tak, uwalniamy.
O. No, chuj.
Bez problemu. Odchodzi.
O. I poszedł.
Tak, bez problemu. Ja. Taki klimacik. Nic nie widać. <laughs>